Jak odnajdują się osoby niewidome i niedowidzące w dobie koronawirusa? Co robimy i jak sobie radzimy?
W tym czasie epidemii dużo rzeczy robiłam. Prałam, gotowałam, tęskniłam za stowarzyszeniem, za takimi ludźmi dobrymi, za swoim też tęskniłam. No, co jeszcze? No, dużo przeżywałam tą epidemię. Bardzo wzruszałam się, że nie widzimy się w tym stowarzyszeniu, że bardzo mi jest smutno. Dużo płakałam, myślałam, dużo czytałam książek, modliłam się. No i bardzo tęskniłam za swoim ukochanym. <laughs> I nie, jest dobra atmosfera, dobrze są ludzie, dobrze się czuję. Mam bardzo dobrych ludzi w tym stowarzyszeniu. Poznałam swoją miłość.
Troszczymy się wzajemnie o siebie, pomagając w czynnościach dnia codziennego. Wspieramy się dobrym słowem, empatią i propozycjami mającymi rozwiązywać problemy osób niepełnosprawnych zamieszkujących w naszej okolicy.
No, z tym wadą wzroku jest ciężko naprawdę. No, nie mogę, nieraz nie mogę sobie poradzić, nie widzę dobrze. No.
Słuchamy przesyłane przez komunikatory pliki muzyczne, audiobooki, dzielimy się też doświadczeniami kulinarnymi. Którzy przez ten czas nauczyli się kilku rzeczy, takich rzeczy, których nie mogli się nauczyć, albo nie mieli czasu, albo im się po prostu nie chciało. Ja na przykład przez ten czas nauczyłem się grać na gitarze. Zawsze możemy wykonać telefon do przyjaciela, wymienić się wiadomościami istotnymi dla naszego środowiska, ciekawostkami z życia codziennego. Zawsze staramy się motywować do aktywności fizycznej, o ile to możliwe.
Preferujemy głównie spacery, bo to najłatwiej przychodzi, gdyż podczas spacerów zawsze towarzyszy nam życzliwa osoba. Mimo trudnych czasów, szczególnie jeśli dotyczy osób niepełnosprawnych, zawsze żyjemy nadzieją, że kiedyś będzie normalnie, a nawet pięknie. Tego właśnie życzymy z całego serca wszystkim ludziom i sobie samym. Tego właśnie życzymy z całego serca wszystkim ludziom.